Cześć wszystkim! Dzisiaj kolejny unboxing. Tym razem będą to trzy zwierzaczki. Jest to młody kameleon jemeński, samczyk. Jest to zbożóweczka, jeszcze nie znam płci. Zresztą zobaczymy, co z tego będzie. Miał być klasyk. I dodatkowo cztery gekony płaczące. Płaczki były zamawiane po prostu dla klienta, tak więc domówiłam sobie od jednego hodowcy jeszcze kilka innych zwierzaków, zobaczymy, co z tego będzie. Kameleon prawdopodobnie już znalazł dom, więc to chwila, moment. Okej, zaczynamy. Jak już wcześniej wspominałam, paczki wysyłane są bardzo bezpiecznie, nie ma co się martwić. PKP kilka godzin leciało do mnie chyba z Gliwic, o ile się nie mylę. Co takiego jeszcze? Prawdopodobnie w środku jest styropian. O i owszem. Nawet dużo styropianu, więc było im ciepło przynajmniej. Znaczy utrzymały temperaturę, jaką <laughs> miały wcześniej. Dobra, jest paczuszka. Kolejny styrobox. W środku mamy wypełniacz, wkładzik grzewczy, dalej ciepły. Tak mniej więcej to wygląda, czyli paczuszka była bardzo ładnie zapakowana. Dobra. No i teraz najważniejsze. Okej, otwieramy. Dobra, tam, tadam. Dobra, są papiery na kameleona. O ile się nie mylę, muszą to być papiery na kameleona. Jak najbardziej, bla, bla, bla. Wszystko się zgadza. I teraz... O mój Boże, o mój Boże! Jest kameleonek, jest mały, ale nie aż tak mały. Cześć, dziubelek! Ojejuniu, cześć nienawiści! Kameleony są śmieszne z jednego bardzo prostego względu. Zawsze mają minę, jakby chciały nas zabić. Nienawidzą świata, mnie, ciebie, temperatury, życia, wszystkiego. Mają takie piękne, wkurzone, zafochane mordeczki. O, mniej więcej tak to wygląda trochę pod światło. Ale jest dość, dość duży. Myślałam, że będzie nieco mniejszy, co nawet lepiej. Będzie bezpieczniej go komuś przekazać. Co tutaj masz? Co ty tu masz? Coś ci się przykleiło piękności. No właśnie. O. Piękny mały kameleonik. Na chwilę go jeszcze tutaj zostawiam. Trzymaj się, mały. No, puszczaj mnie. Puszczaj, puszczaj. Kamyś dostał patyka, więc już mu nie będzie nic przeszkadzało. Teraz czas na zbożóweczkę. Ha, dobra, miała być klasykiem, okazało się, że nie jest klasykiem. To jest odmiana amelanistyczna. A nie, to Snow, ja zamówiłam Snowa, dobra, kłamię, kłamię jak nic. Zamówiłam Snowa, jest to piękny mały Snow. Dobra, jestem po prostu nieogarnięta za bardzo. Jest to mała sznurówa.
Tak wygląda. Jest śliczniutka, ma małe czerwone oczki. Oczka? Boże, co ja gadam. Jest, nie wiem, czy to w ogóle widać. Małe czerwone oczka, jest różowiutki na razie. Oryginalnie kolor jego będzie biały. Dlaczego jest różowy? Ponieważ jest bardzo, bardzo mały i tak naprawdę prześwitują mu te <laughs> małe wnętrzności, jakkolwiek to nazwać. Przy normalnym oświetleniu jest dużo inny, jest zupełnie inny.
Dobra, wróciłam, miałam klienta, więc musiałam na chwileczkę ogarnąć. Dla maluchów przygotowałam... Wróć. Dla maluchów gekonów płaczących przygotowałam takie małe pojemniczki. Jeden zaraz leci od razu do klienta, bo dzwoniłam już do niego, że przyjeżdżał. Drugi zostaje u mnie. Maleństwa są tutaj. Nawet nie wiem, jak mam wam je pokazać, ponieważ są naprawdę nieziemsko małe. I bardzo uciekają, więc trzeba na nie bardzo uważać.
O, to jest coś takiego. To jest mniej więcej 2-3 cm zwierzaczka. O, właśnie tak. <laughs> Śmieszne i małe. Dobra, zamykam w pudełku, żeby mi zaraz nie pouciekały.
Zostawiam je z całym ich, o, pojemniczkiem. Wyjdą, jak będą gotowe. I dostałam też tutaj prawdopodobnie kolejne dwa. Jej, te są... Nie wiem, dlaczego tamte nie miały, a te mają. Ciekawe.
Tutaj te posiadają trochę ziemi w środku. O tak. Gdzieś tam są, tutaj jest jeden. Tutaj jest gdzieś drugi. O, dobra, zamykam, żeby nie pouciekały. Auć, nic mi nie jest.
I do pojemniczka. Dobra, największym problemem przy takich małych gekonach płaczących jest to, że trzeba je czymś karmić. Jak widać, są naprawdę nieziemsko małe, więc tak naprawdę wylęg karaczana tureckiego będzie ok, ale już dubi niestety nie, bo nie zjedzą, nie ma szans. Dobre są też wylęg świerszcza, a najlepsze tak naprawdę są muszki owocówki. Ja już mam u hodowcy przygotowane, jutro będę jechała po odbiór, więc głodować nie będą. Dobra, to teraz przybliżę kamerę i coś więcej powiem może o tych zwierzakach samych.
Dobra, uprzedzając Wasze pytania, tak, nagram filmik osobny, jak się zajmować kameleonem jemeńskim i co robić przy płaczkach i co robić przy zbożówce, tak? Więc spokojnie, nie ma co teraz się z tym spieszyć. Nie chcę, żeby ten filmik też trwał miliony <laughs> czasu. Co ja mogę teraz powiedzieć tak na szybko? Kameleony jemeńskie potrzebują duże, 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 duże terrarium z bardzo, bardzo, bardzo dobrą wentylacją, czyli zdecydowanie co najmniej dwie strony z siatki. No wiadomo, przy maluchu terrarium nie musi być aż tak wielkie, tylko przy dorosłych osobnikach. To jest na pewno samczyk, co widać przede wszystkim po kolorach. Samiczki nie robią takich ładnych kolorów, on jeszcze nawet nie jest za bardzo wkurzony, to jest najlepsze, bo zwykle zwierzaki, które przyjeżdżają w paczce, są zdenerwowane, kameleony to bardzo mocno pokazują kolorami. Ten, jak widać, całkiem normalne kolory. Jego płeć można rozpoznać właśnie po kolorach i po tutaj przy paluszku, nie jestem pewna, czy to widać, przy tylnych W tylnej łapce, z tyłu paluszków, jakby na pięcie, jest taki mały cypelek wystający dokładnie w tym miejscu. To wskazuje nam na samca. Jest śliczny i o dziwo nie jest agresywny, w sensie zdziwiony, wkurzony i tak dalej, więc siedź sobie jeszcze chwilkę na tym patyku. Nie przeszkadzam ci. No, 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 puszczaj. Okej. No, gdzie ty leziesz? Poczekaj. Dobra, dalej mamy zbożóweczkę. Przy zbożówce tak na szybko pokażę, jak się seksuje małe zbożówki. Oczywiście, jeżeli nie macie żadnego doświadczenia, nie radzę tego robić bez kogoś, kto Wam pomoże, kto Wam pokaże, jak to się robi, ponieważ nie jest to zbyt bezpieczne, aż tak, znaczy nie jest to niebezpieczne dla zbożówki, jeżeli się umie to zrobić, jeżeli się tego nie umie zrobić, zrobi się za mocno. Można uszkodzić narządy płciowe zbożóweczki. Dobra, zboża małego trzeba złapać sobie. Czekaj. Okej. Złapać małego zboża i go przytrzymać w jednym miejscu jest czymś praktycznie niemożliwym, ale gdzieś tutaj ma ogonek. Małe zbożówki przy seksowaniu się wyciska. Czyli o, w ten sposób. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Przy naciśnięciu wyskakują w tym wypadku narządy płciowe męskie. Są to dwa hemipenisy. Powinny się od razu schować i się schowały, więc wszystko powinno być ok. Mamy samczyka, pięknego samczyka węża zbożowego Snow. Tak mniej więcej wygląda jego seksowanie. I to tyle, no mówię. Małe zbożówki powinny mieć stałą temperaturę około 28 stopni. To jest taka bezpieczna temperatura, jest im ciepło, jest im wygodnie, jest fajnie. Powinny mieć jakąś kryjówkę, gdzie będą mogły się całkowicie schować, zakryć, żeby nikt im nie przeszkadzał. Kryjówki dla zbożówek powinny być w miarę ciasne, ponieważ wtedy czują się dużo bezpieczniej. I jakiś mały pojemniczek z wodą, tak żeby mógł się tam napić, żeby jakaś tam wilgotność była. Można spryskać do terrarium, pudełko i tyle. On na razie w tym zostanie, prawdopodobnie zostanie kupiony bardzo szybciutko, więc poleci od razu z tym pudełkiem do nowego domu. Dobra, dziękuję bardzo. I mamy jeszcze małe płaczki. Już wylazły z pudełeczka, przynajmniej jeden, dobra, dwa. Tutaj w tym momencie jest jeden tu, drugi siedzi sobie o tutaj, nie wiem, czy to dobrze widać, czy nie, ale jest. Gekony płaczące nie wymagają <laughs> wiele od nas, tak naprawdę. Jak już mówiłam, potrzebują małego pokarmu. Jedzą również pokarm roślinny, jedzą gerberki, papki, rypasze, można im podawać jak najbardziej. Problem jest z terrarium, ponieważ trzeba je naprawdę dobrze zabezpieczyć. Jak kiedyś miałam całe statko takich maluchów, to muszę przyznać, że ucieczki były tak częste, że szok. Ale o dziwo zawsze się znalazły, dlatego dobrze jest, jak są szyby przesuwne, między szyby wsadzić
Jakiś, nie wiem, kawałek kartonika, żeby one nie uciekały, bo w innym wypadku naprawdę można się bardzo szybko pozbyć takiego małego jaszczura. Co ciekawe, są partenogenetyczne, mianowicie nie potrzebują samca do rozmnażania, czyli jeżeli samiczka jest sama, ona prędzej czy później złoży zapłodnione jajeczka i z tego wyjdą małe kolejne jaszczurki. Samo terrarium, one są w ogóle stadne, więc nie można trzymać jednej sztuki, dwóch, ok, ewentualnie najlepiej trzy i więcej. Terrarium nie musi być duże, wystarczy jakieś tam 30, 30, 40 cm dla statka. Powinno być tam dużo roślin, różnych tam kawałków patyków, żeby miały po czym łazić, gdzie skakać. Doskonale przyczepiają się do wszystkiego. Co jeszcze? Chyba tyle na teraz mogę powiedzieć. Temperatury nie wymagają wysokiej, więc jakieś źródło ciepełka można im dać jak najbardziej. Najlepiej poza terrarium, jeżeli chodzi o żarówkę, ponieważ mogą na nią skoczyć, poparzyć się i zrobić sobie krzywdę. Chyba skończyłam o nich, na razie więcej nic nie powiem. Jedna ważną rzecz, którą chciałam w ogóle zaznaczyć już tak dużo wcześniej w filmikach, niestety mi to bardzo umykało. Nigdy nie sprzedaję zwierzaków osobom poniżej 16 roku życia, jeżeli nie mają wyraźnej zgody rodziców. To znaczy ja muszę porozmawiać z tym rodzicem. Problem jest taki, że ja rozumiem, że możesz mieć 12, 10, 13 lat i być niesamowicie odpowiedzialnym człowiekiem. Możesz wiedzieć bardzo dużo o gatunku, ale jednak za to zwierzę będzie odpowiadał również twój rodzic, jeżeli tobie się znudzi. Nie chciałabym, żeby takie zwierzaki po prostu zostały zaniedbane, a to się widzi bardzo często. Na OLX-ach jest mnóstwo takich zwierząt, które po prostu są w końcu sprzedawane, bo się dziecku znudziło. Dlatego jeżeli faktycznie jesteś zdecydowany na coś takiego, ja muszę koniecznie porozmawiać z rodzicem takiej osoby. Tak dla bezpieczeństwa tego zwierzaka.
I to by było na tyle. Troszkę smutno zakończyłam, ale myślę, że jest to rozsądne, co mówię, dlatego dalej się tego będę trzymała. Dobra, to co, lecimy z kameleonem do terrarium. Terrarium dla kameleonów znajduje się w terrarium Puszka praktycznie. Tak więc muszę tam się przetransportować. Puszek jest gdzieś zakitrany, schowany, nienawistny, zakopany, więc nie pokażę Wam go za bardzo, nie chcę go stresować. Tak wygląda terrarium dla kameleonów malutkich u mnie. Siatka, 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 światełko grzewcze, gdzieś tutaj jeszcze jest, o, ufałeczka. Podłoża nie ma, są to ręczniki papierowe, bo tak jest czyściej i bezpieczniej. Dużo, dużo patyków. No i maleństwo. Zapraszam pana do nowego domku, przynajmniej na jakiś czas. No, złaź ze mnie. No dawaj, dawaj, dawaj. Hello. Oj, zaczyna się. Trochę idę, trochę nie idę. Pół kroku w przód, 7 w tył. Zapomniałam dodać wcześniej o bardzo, bardzo, bardzo ważnej rzeczy przy kameleonach. Mianowicie o tym, że terrarium powinno być bardzo wilgotne. Znaczy
Często psikane wodą, musi być duża, duża wilgotność w tym terrarium, ponieważ kameleony tego wymagają, koniecznie, nie ma, że nie, trochę na pewno. Druga sprawa jest taka, że kameleony nie widzą stojącej wody, dlatego trzeba je poić bądź samemu, ewentualnie może to być wodospad, jakiś system kapiącej wody, kropelka, kropelka gdzieś na listki. One będą wtedy piły, no mówię, same z siebie na pewno nie zaczną pić z miski, ponieważ nie widzą tej wody. Ja mam taki zwykły oto spryskiwacz, tym spryskuję terrarium codziennie. Wilgoć będzie się utrzymywała głównie na liściach, na podłożu, no bo przecież patyczki to za mało. Dlatego 2 razy dziennie spryskiwane jest takie terrarium z kameleonem, on nagle dostał ruchów, musi uciekać, bo woda, woda, woda. Do tego podaję piciu prosto do paszczki z pipetki. Przynajmniej do tej pory tak robiłam z każdym kameleonem. Mam nadzieję, że ten też bardzo szybko ogarnie ten system i nie będzie miał z tym żadnych problemów. Dobra, więc pożegnaj się z Państwem, maleństwo. No, powiedz papa, pomachaj, nie? Nic tego, pewnie. W takim razie, do zobaczenia. Subskrybujcie, facebookujcie, instagramujcie, zapraszam wszędzie i do zobaczenia.